Dobry wieczór wszystkim. Ja tylko na moment jeszcze wam dzisiaj pozawracam głowę, a mianowicie to tak. Chciałam pogratulować drużynie koszykarskiej Mustang Konin za wygranie meczu. Sorry chłopacy, że mnie nie było, ale musiałam ogarnąć swoje rzeczy, choć bardzo żałuję, że te terminy się nakryły. Ale bardzo wam kibicowałam, jeszcze raz gratuluję. No i chcę podziękować wam, drodzy goście i drodzy ludzie, którzy pomagaliście mi zorganizować to spotkanie, bo bez was Ruda nie mogłaby sobie porządzić, bo nie miałaby kim. A tak poważnie, mega, mega wam dziękuję. Było przecudownie. Jeszcze nie mam tej świadomości, że to się skończyło i że się udało każdej dobrej, dobrej duszyczce, która mi pomogła. Mega dziękuję, że poświęciła swój czas każdej osobie, która zechciała mnie poznać. Również dziękuję, jest mi bardzo miło. I za te wszystkie prezenty tam z tyłu, których wam wrzucę fotę, również dziękuję. Co jeden to bardziej zaskakujący. Niedługo to powiem wam, że te wszystkie książki i wasze prezenty nie będą mi się mieścić w moim pokoju. Ja mam dwadzieścia pięć metrów kwadratowych w pokoju, także słuchajcie, zostało mało miejsca. No wrzucę wam fotorelację. Za wszystko jeszcze raz dziękuję. Jesteście kochani. I naprawdę jestem wam wdzięczna. Buziaki, cześć!
Zamknij oczy, pomyśl o tym, czego chcesz. O tym, czego chcesz. Nim je otworzysz, wszystko może spełnić się. Wszystko może spełnić się.
Zawsze być sobą, mimo negatywnych fal.
Mimo negatywnych fal.
Szczęście jest już obok i nawet gdyby zawalił się świat.
Ty się nie zmieniaj i spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie ma.
Może spełnić się.
Zawsze być sobą, mimo negatywnych fal.
Mimo negatywnych fal.
Szczęście jest już obok i nawet gdyby zawalił się świat.
Ty się nie zmieniaj i spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie masz, o nie.